Tu macie wszystko, piękne farby.
Wizję. A już mam zacząć?
Co dzisiaj robimy świątecznego?
Malujemy bombki, jak widać.
Chciałybyśmy tutaj stworzyć prezent dla kibica, który wygra w poniedziałkowym konkursie.
Konkurs. A nawet dla dwóch kibiców, którzy zwyciężą, tak.
Więc tak. Więc mamy nadzieję, że spodobają się Wam nasze tutaj artystyczne, piękne bombeczki.
<laughs>
Czy miałyście kiedyś okazję bombki same tworzyć, czy raczej zazwyczaj kupujecie gotowe rzeczy? Jak to u was wygląda przed świętami?
No, u mnie się raczej nie robi bombek. Jedyne, co się robi, to te takie gwiazdki z tych paseczków. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale zawsze...
Aha. Łańcuchy jakieś, czy nie?
Nie, no takie te malutkie gwiazdki, co się składa, paseczki takie się kupuje gotowe i składa się z nich gwiazdki. I to u mnie się zawsze w domu właśnie robiło, mama nas zawsze uczyła. I tak co roku siadamy i przypominamy sobie, też właśnie nie mogłam otworzyć. Co roku siadamy i przypominamy sobie, jak się robi te gwiazdki, bo zawsze zapominamy.
Lina była bezcenna.
No kiedyś się tego więcej robiło, ale teraz po prostu tak bardziej dla zabawy, żeby usiąść sobie wieczorem coś porobić. Ale bombek nigdy nie robiliśmy i zawsze kupowaliśmy gotowe.
Kinia, a jak u ciebie, powiedz, z takimi tematami artystycznymi? Jakoś jest ta dusza artystyczna?
<laughs> Nie, Kasia się śmieje zawsze, że jestem artystką. Ogólnie duszę mam, ale nie wiem, czy mam talent, więc <laughs> zaraz zobaczymy, jak to się tutaj potoczy.
I jak dziewczyny u was zazwyczaj święta wyglądają? Jesteście bardziej na jakimś wyjeździe, jedziecie do kogoś w gości, czy raczej wypełnicie te honory gospodarza? Teraz zacznij Kinia, żeby była.
No, znaczy u mnie przeważnie rodzinnie. Raczej ja nie jestem jeszcze gospodarzem, ale mam nadzieję, że za kilka lat to się zmieni. No i zjeżdża się cała rodzina przeważnie do moich rodzinnych stron i tam właśnie jesteśmy wszyscy.
Mhm. A u ciebie, Kasiu?
U mnie też raczej zawsze w domu.
Słabo to wygląda.
Raczej zawsze w domu. Od kilku lat tak naprawdę mama przygotowuje całą Wigilię. Wcześniej jak jeszcze do dziadków, że tak powiem, u dziadków mogliśmy robić, no to tam dziadkowie przygotowywali. Ale tak raczej w domu rodzinnie, nie jakiś spęd po prostu wielki rodzinny, ale zawsze w gronie rodzinnym w domu. Także kameralnie raczej.
Mhm. A kameralnie. A powiedzcie, macie jakieś takie szczególne wspomnienie ze świąt, które wam jakoś tak od razu jak myślicie o Bożym Narodzeniu, to są właśnie te rzeczy?
Największym takim, jak byłam młodsza, to największym takim zaskoczeniem dla nas było, jak wróciliśmy do domu właśnie chyba po jakiejś kolacji świątecznej u dziadków czy tam u kogoś i stał wielki telewizor, tak, znaczy wielki, no na tamte czasy taki no, płaski, tak, po tym jak mieliśmy te wielkie, wielkie kwadratowe.
To było dla nas takie duże zaskoczenie, także to było takie moje wspomnienie, które mi się utrzymało, bo wszyscy oprócz mojej mamy się zorientowali, więc tak by no... Moja mama weszła do domu i nie zorientowała się, że stoi nowy telewizor, także to było dosyć zabawne. No a tak to tata się przebierał kiedyś też za świętego Mikołaja i zostawiał nam na przykład prezenty pod drzwiami, także to też tak wspominam, ale raczej żadnych takich z bajek, że tak powiem, historii to nie było, więc...
Kingo, to ciebie zapytam o tego świętego Mikołaja. Były te sytuacje, gdzie trzeba było śpiewać albo wierszyki recytować?
Właśnie zawsze mi się przypomina takie zdjęcie, które mam z moją siostrą. Przyszedł chyba znajomy, tak myślę, moich rodziców i był przebrany za Mikołaja i my się jakoś strasznie go bałyśmy. I na tym zdjęciu moja siostra ma minę, jakby płakała, cała jest taka, no normalnie, nie wiem, nie miała łez, ale była strasznie przerażona, a ja ją tak trzymam za rękę i ściskam, żeby przestała. <laughs> Więc tutaj to jest takie zdjęcie, które tak, zawsze kojarzy mi się tutaj ze świętami.
Przemoc rodzinna!
Niby miało być miło, ale jednak chyba aż tak bardzo miło nie było.
Na razie miałam na ten plan rok, który nie wypalił, żeby uszyć na maszynie do szycia skarpety dla każdego na Mikołajki. Ale totalnie mi nie wyszło, bo uczyć się na maszynie do szycia zaczęłam miesiąc temu.
Jak wy, dziewczyny, w kuchni się odnajdujecie i czy macie jakieś swoje potrawy świąteczne typowe dla was? Kinia.
Ja już od maleńkości kroiłam sałatkę. Już miałam kilka lat i zawsze mnie mama brała, <laughs> żebym kroiła sałatkę, tą taką jarzynową. I lubię ją do dziś. Ale myślę, że taką rzeczą, no, potrawą w sumie, którą lubię najbardziej, to jest ryba po grecku. Nie wiem, czy chyba nie we wszystkich domach jest jakby taka bardzo popularna, ale u mnie moja mama jest specjalistką i zawsze czekam na to.
Nie, u mnie się nie je.
I oczywiście barszczyk. Barszczyk to bym mogła jeść codziennie.
Czyli u ciebie bardziej barszczyk niż zupa grzybowa, bo też są dwie szkoły.
Tak.
Tak.
U mnie tylko barszcz, nie mamy zupy grzybowej.
A u mnie tylko grzybowa.
Zupełnie inaczej.
I nie ma ryby po grecku.
Całkowicie inaczej.
To co, Kasiu, u ciebie w takim razie na wigilijnym stole króluje?
U mnie króluje właśnie grzybowa i również śledzie, różnego rodzaju śledzie. Na przystawkę zawsze robimy, znaczy no, mama kupuje po prostu same śledzie, a my zawsze robimy te zalewy i tak dalej do śledzi razem. Grzybowa, później mamy pierogi z kapustą i grzybami, których na szczęście nie jem. W sensie na szczęście, no bo przecież można i tak się już napchać na święta, więc wystarczy.
No.
No, i karp. Standardowo. Nic jakby żadne specjalności, że nie wiadomo jakie, ale raczej takie tradycyjne rzeczy.
Chociaż tak jak rozmawiałyśmy, to mamy różnicę taką, że u mnie wszystko się kładzie jakby na stole i pierwsza jest zupa i później jemy sobie co chcemy, a Kasia ma tak, po kolei.
Tak. Ja u mnie po kolei jest, no.
Też tak całkowicie inaczej.
Śledzie na przystawkę, później grzybowa, później wjeżdżają pierogi i później karp. No i jak starczy miejsce, to na deser jeszcze.
I powiedzcie mi jeszcze, była jakaś taka potrawa, której unikałyście jako dziecko albo unikacie nadal?
No ja właśnie pierogów nie lubię z kapustą i grzybami, więc mam wtedy przerwę <laughs> od jedzenia.
To dalej zostało. A u ciebie, Kinia?
Ja kiedyś nie lubiłam kompotu z suszu, ale teraz jakoś na stare lata <laughs> polubiłam, więc to mi się tylko tak kojarzy, albo ja raczej jestem z tych jedzących.
I tutaj adnotacja, ile masz lat jeszcze? <laughs>
Będzie pod spodem napis Kinga 31.
Dziewczyny to nam pięknie pakują prezenty. Powiedzcie, dziewczyny, czy jest taki prezent, który wam jakoś szczególnie utkwił w pamięć, jeśli idzie o święta bożonarodzeniowe?
Ja myślę, że chyba już o tym mówiłam, że kiedyś z moją siostrą dostałyśmy keyboard i grałyśmy przez, no, nie jakiś długi okres, myślę, że 2-3 lata, ale to był taki wielkie wow dla nas. Jednak no, ani ja, ani siostra nie gramy teraz, nie jesteśmy jakieś takie bardzo muzykalne, ale było to bardzo takie zapadające w pamięć.
No właśnie rok temu dostałam na święta maszynę do szycia. No to było takie, że mówię, dobra, mam motywację w końcu do robienia tego. Ale no finalnie przez sezon, przez to wszystko dopiero usiadłam do tego miesiąc temu, także nawet nie zdążyłam tych nieszczęsnych skarpet zrobić dla wszystkich, także no może mnie to zmotywuje niedługo do pracy dalszej.
A jak ogarniacie kwestię zakupów i prezentów świątecznych? Czy raczej zamawiacie, czy macie ten, no pewnie czasu to wiele nie macie, żeby pochodzić po galeriach i jakieś tam prezenty znaleźć?
Ja generalnie jestem typem, który raczej wcześniej niż później ogarnia. Lubię mieć już wszystko gotowe i lubię wcześniej zacząć myśleć o prezentach, bo później się stresuję, że coś nie zdąży dojść, albo czegoś nie zdążę znaleźć, albo coś takiego. Więc raczej wcześniej szukam. No kiedyś wiadomo, więcej się chodziło po sklepach, teraz raczej zamawiam wszystko online, chyba że no muszę to zobaczyć na żywo, tak, żeby to kupić, no to wtedy nie, ale raczej już teraz powiedzmy 95% prezentów to online kupuję przez internet, bo no najwygodniej, no jak jesteśmy na wyjeździe, właśnie na wyjeździe czy coś, to nie ma kiedy po prostu.
Od kilku lat sobie troszkę pomagamy i robimy listę rzeczy, które chcielibyśmy kupić. Po jakichś tam kilku nieudanych próbach wcześniejszych lat, teraz już próbujemy sobie pomóc i mamy listę no, wielu rzeczy, które chcielibyśmy dostać i wtedy po rodzinie rozsyłamy i wszyscy są zadowoleni.